Oksykodon albo lean, dawaj zany mała suko. Mogę siedzieć porobiony, a nie mogę z twoją grupą. Dobrze wiesz, na kogo stawiać, no bo wiesz, kto zgarnia kupon. Pierdolone miasto widmo, o którym ciągle jest głucho. Okej, dawaj więcej shitu, rzucam go na nowe spodnie. Mała, daj więcej od siebie, jak dostałaś nową torbę. Znowu mamy taki deadline, chłopaku zamknij mordę, bo zaczyna coś tu kurwić, zostawia ślady po sobie. Mam, mam tego dużo, ale wciąż chcę większą sumę. Mam, mam, mam parę osób, które pomogą, jak utknę. Widzę, widzę to inaczej, jak twój ziomek twoją sukę. Dlatego ja rucham scenę, a twój idol ją palcuje.
To pierwszy super traf na mieście.
Producent też top.
Patrz tu zawsze kiedy wejście.
Ma na kurwiarz blok.
Na co dzień na chemii, choć się nie leczę. Blisko mi do zwłok. Suka znów wykręca się ma dreszcze.
Bo ją zrobił ziom.
Mam na łapie Calvin Klein. To nie trap, to gra. Jak wypadasz z obiegu, to tracisz się.
Obiega cię łukiem skład.
Legendarne duo znowu za wysoko na ten twój martwy gang. Młody alchemik jak zombie, zabij mnie, dam radę wstać.
Mam tego dużo, ale wciąż Twój ziomek twoją sukę, dlatego ja rucham oksykodon albo lean, oksykodon, oksykodon.
Ma na kurwiarz blok.
Mam na łapie Calvin Klein.
Garnia kupon. Mam tego dużo, ale wciąż chcę większą sumę. Mam, mam, mam parę osób, które pomogą, jak utknę. Widzę, widzę to inaczej, jak twój ziomek twoją sukę. Dlatego ja rucham scenę, a twój idol ją palcuje.
To pierwszy super traf na mieście.
Producent też top.
Chcę więcej.
Patrz tu zawsze kiedy wejście.
Ma na kurwiarz blok.
Na co dzień na chemii, choć się nie leczę. Blisko mi do zwłok. Suka znów wykręca się ma dreszcze.
Bo ją zrobił ziom.
To pierwszy super rap na mieście. Producent też top. Patrz tu zawsze kiedy wejście. Ona kurwa blok. Na co dzień na chemii, choć się nie leczę. Blisko mi do zwłok. Suka znów wykręca się ma dreszcze. Bo ją zrobił ziom.
Pierdolone miasto widmo, o którym ciągle jest głucho.